Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam, jak stylowo nosić koszulę w różnych stylizacjach. Przygotowałam dla Was kilka propozycji od casualowych zestawów na co dzień, po bardziej eleganckie kreacje na specjalne okazje. Pokażę Wam, jak łączyć koszulę z różnymi spodniami, dodatkami i obuwiem, żeby S T W R Z Y C trzy zupełnie odmienne looki. Będziecie zaskoczeni, ile możliwości daje jedna koszula. Zapraszam do oglądania. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o tym, z czym nosić koszulę, bo to naprawdę uniwersalny element garderoby, który można stylizować na milion sposobów. Zaczynamy od spodni, bo to chyba najpopularniejsze połączenie. Wybór spodni do różnych modeli koszul to cała sztuka. Na przykład do klasycznej białej koszuli, tej zawsze na czasie, idealnie pasują eleganckie spodnie cygaretki, szerokie spodnie palazzo. A nawet dżinsy w zależności od okazji. Jeśli chcemy S T W R Z Y C bardziej formalny look, wybierzmy spodnie w kant, a do mniej formalnego dżinsy o prostym kroju lub chinosy. Pamiętajcie, że materiał koszuli też ma znaczenie. Gruba, wełniana koszula będzie świetnie wyglądać z dopasowanymi, ciemnymi spodniami, natomiast lekka, jedwabna koszula będzie idealna do zwiewnych, letnich spodni. Eksperymentujcie z kolorami i fakturami. Granatowa koszula w połączeniu z bezowymi spodniami to zawsze dobry wybór. A co powiecie na połączenie koszuli w kratę z dżinsami? Klasyka, ale zawsze modna. Możemy też poeksperymentować z wzorami, na przykład koszula w paski w połączeniu z jednokolorowymi spodniami. Kluczem jest znalezienie równowagi, jeśli koszula jest wzorzysta, spodnie powinny być bardziej stonowane i na odwrót. A teraz przejdźmy do spódnic. Spódnica to świetny sposób na dodanie kobiecości do stylizacji z koszula. Do koszuli o luźnym kroju idealnie pasuje ołówkowa spódnica, która podkreśli talię i doda elegancji. Jeśli wolicie bardziej casualowy look, wybierzcie spódnicę plisowana lub jeansowa. Do koszuli w kratę świetnie pasuje spódnica w jednolitym kolorze, a do gładkiej koszuli spódnica we wzory. Pamiętajcie o długości spódnicy, krótszą spódnica będzie idealna na lato, a dłuższa na chłodniejsze dni. Możemy też poeksperymentować z różnymi materiałami len, bawełna, jedwab, każdy z nich nada stylizacji innego charakteru. Dżinsy to chyba najbardziej uniwersalne spodnie w naszej szafie. Pasują praktycznie do każdej koszuli. Do klasycznej białej koszuli możemy założyć zarówno jasne, jak i ciemne dżinsy. Do koszuli w kratę idealnie pasują dżinsy o prostym kroju, a do koszuli oversize dżinsy typu skinny. Pamiętajcie o odpowiednim dopasowaniu, jeśli koszula jest luźna, dżinsy mogą być bardziej dopasowane, a jeśli koszula jest dopasowana, dżinsy mogą być luźniejsze. Możemy też poeksperymentować z różnymi rodzajami dżinsów: boyfriend jeansy, ripped jeansy, mom jeansy, każdy z nich nada stylizacji innego charakteru. Shorty to idealny wybór na lato.
Do koszuli o luźnym kroju idealnie pasują szorty z wysokim stanem, a do koszuli o dopasowanym kroju szorty o luźniejszym kroju. Możemy też poeksperymentować z różnymi materiałami jeans, len, bawełna. Pamiętajcie o długości szortów, krótsze szorty będą idealne na plażę, a dłuższe na miasto. Do koszuli w paski idealnie pasują jednokolorowe szorty, a do koszuli w kratę szorty w jednolitym kolorze. Spodnie to bardzo szerokie pojęcie, ale skupmy się na tych, które idealnie komponują się z koszula. Mamy już wspomniane cygaretki, palazzo, chinosy i dżinsy. Ale możemy też dodać do listy eleganckie spodnie garniturowe, zwiewne spodnie z szerokimi nogawkami, a nawet legginsy w zależności od stylu koszuli i okazji. Pamiętajcie, że kluczem jest dobór odpowiedniego materiału i kroju spodni do koszuli, aby stworzyć spójna i stylowa całość. Kombinezon to świetna alternatywa dla spodni i spódnicy. Kombinezon może być zarówno elegancki, jak i casualowy, w zależności od materiału i kroju. Do koszuli o luźnym kroju idealnie pasuje kombinezon o dopasowanym kroju, a do koszuli o dopasowanym kroju kombinezon o luźniejszym kroju. Możemy też poeksperymentować z różnymi kolorami i wzorami. Kombinezon może być zarówno jednokolorowy, jak i wzorzysty. Pamiętajcie, że kombinezon to świetny sposób na stworzenie szybkiej i stylowej stylizacji. Hej wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o tym, z czym nosić koszulę, bo to naprawdę uniwersalny element garderoby, który można stylizować na milion sposobów. Zaczynamy od kolorów. Jak łaczyć kolory? To klucz do sukcesu. Pamiętajcie, że nie ma jednej, uniwersalnej zasady. Wszystko zależy od efektu, jaki chcecie osiągnąć. Lubicie stonowane stylizacje? Połaczcie koszulę w kolorze bezowym, ekru lub pastelowym różu z dżinsami w kolorze granatowym lub czarnym. Do tego brązowe mokasyny lub białe sneakersy i gotowe. Chcecie czegoś bardziej odważnego? Spróbujcie połaczyć jaskrawa, N P. Żółta koszulę z białymi spodniami. To świetny zestaw na lato. A może elegancka koszula w kratę? Idealnie sprawdzi się z klasycznymi czarnymi spodniami i szpilkami. Eksperymentujcie z odcieniami, nie bójcie się łaczyć różnych kolorów, ale pamiętajcie o zasadzie kontrastu lub harmonii. Możecie też wykorzystać koło barw, żeby znaleźć idealne połączenia. Nie zapominajcie o dodatkach, one potrafią odmienić całą stylizację. A co z butami i dodatkami? To właśnie one dodają charakteru całej stylizacji.
Do eleganckiej koszuli i spodni idealnie pasują szpilki, klasyczne czołenka lub eleganckie loafersy. Jeśli wolicie bardziej casualowy look, wybierzcie sneakersy, espadrille lub botki. Dodatki to wisienka na torcie. Delikatna biżuteria, pasek, apaszka, wszystko zależy od waszego stylu i okazji. Pamiętajcie, że mniej znaczy więcej, nie przesadzajcie z ilością dodatków, żeby nie przytłoczyć stylizacji. Dobrze dobrany zegarek, bransoletka lub naszyjnik mogą zdziałać cuda. Teraz kilka pomysłów na modne zdjęcia. Zdjęcia to świetny sposób na zaprezentowanie swoich stylizacji. Wybierzcie tło, które będzie pasować do waszego stylu. Może to być urokliwa uliczka, park, a może po prostu wasz dom. Pamiętajcie o dobrym oświetleniu, naturalne światło zawsze działa najlepiej. Eksperymentujcie z pozami, nie bójcie się pokazywać swojej osobowości. Możecie też dodać do zdjęć ciekawe rekwizyty, które podkreśla charakter stylizacji. A przede wszystkim bawcie się dobrze. A co z mężczyznami? Panowie, nie martwcie się, koszula to również wasz sprzymierzeniec. Klasyczna biała koszula świetnie sprawdzi się z dżinsami, chinosami, a nawet eleganckimi spodniami. Możecie ja nosić z marynarka, swetrem lub po prostu na luzie. Dodajcie pasek, zegarek i gotowe. Eksperymentujcie z wzorami i kolorami kratka, paski, a może C O S bardziej odważnego? Pamiętajcie o odpowiednim dopasowaniu koszuli, za dużą będzie wyglądać nieelegancko, a za mała będzie krępować ruchy. Na koniec pamiętajcie, że najważniejsze jest to, żebyście czuli się dobrze w tym, co nosicie. Nie bójcie się eksperymentować i tworzyć własny, unikalny styl. Podzielcie się swoimi pomysłami w komentarzach, z niecierpliwością czekam na wasze stylizacje. A teraz zapraszam do obejrzenia zdjęć, które przygotowałam dla Was.